Cześć, z tej strony Tomasz Maciąg z agencji brandingowej Fuse Collective oraz podcastu Creative Sparks. Witam Cię w serii Rebranding Uporządkowany, w której opowiadam o tym, jak zmieniliśmy nasze podejście do rebrandingu na bardziej strategiczne. Nadal pozostajemy w temacie diagnozy sytuacji i spojrzenia z perspektywy organizacji i biznesu. W poprzednim odcinku opowiadałem o pierwszych trzech narzędziach, których używamy na początku tego procesu, czyli o warsztacie kick-off, o przewodniku po produktach i usługach i o ankietach online wśród pracowników. A dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tej części warsztatowej, w której staramy się pogłębić wiedzę, którą pozyskaliśmy na poprzednich etapach procesu. Kiedy zebraliśmy sobie już te informacje, że tak powiem, z góry, z lotu ptaka, to wchodzimy w ten drugi etap poznawania strategii biznesowo-produktowej, tak? Czyli tam w tej pierwszej części łapiemy sobie taki widok ogólny, a tutaj robimy sobie warsztaty już takie tematyczne, które mają nam pogłębić te zdobyte wcześniej informacje. I w praktyce wygląda tak, że my tutaj staramy się właśnie zapraszać osoby, które mają wiedzę i doświadczenie z danego obszaru. Więc jeśli mamy warsztat, który ma dotykać bliżej klientów, no to staramy się tam zapraszać, nie wiem, dział handlowy, dział obsługi klienta, czyli osoby, które są blisko związane z klientami, ale też dbamy o dobry miks, żeby zaprosić osoby, które są też z innej części organizacji, żeby miały też inne punkty widzenia. Tutaj również zaczynam od przygotowania planu warsztatów, w którym właśnie mam tematykę, określamy sobie zespół, z którym będziemy pracować i też przygotowuję zaproszenie mailowe, które będzie wysyłane do osób, z którymi będziemy pracowali. W praktyce do warsztatu wykorzystujemy wirtualną tablicę Miro. Bardzo fajne narzędzie, pewnie większość z Was może je kojarzyć. Ja mam w nim taki master szablon ze wszystkimi zadaniami. Tam jest pewnie około 10 różnych ćwiczeń, z których mogę sobie zbudować warsztaty właśnie o różnych celach. Staram się te warsztaty też tak przygotować, żeby one miały takie 2-3 godzinki, bo wtedy wiem, że jestem w stanie utrzymać tą grupę w ryzach. Mimo że pracujemy na narzędziu online'owym, to my się staramy mimo wszystko te warsztaty robić w siedzibie klienta, więc spotykamy się po prostu z klientem w jakiejś tam ich sali konferencyjnej. Każdy pracuje sobie na własnym laptopie i dzięki temu, że pracujemy od razu w Miro, no to wszystkie te rzeczy mamy zdigitalizowane, nie trzeba tego nigdzie przepisywać, mamy to wszystko zebrane w jednym miejscu. I w praktyce, tak jak mówiłem, ja mam taki mega duży szablon z warsztatami w Miro, z których sobie mogę poskładać właśnie konkretne warsztaty. Przed każdym z takich warsztatów przygotowuję sobie właśnie konkretny plan, który zawiera tematykę. W każdym z takich planów jest też zespół na warsztaty, czyli lista osób, które możemy sobie zaprosić. Ja taki dokument, szablony takich dokumentów sobie przygotowałem, mogę sobie potem wspólnie z klientami pracować właśnie nad szczegółami. Oni sobie mogą tutaj na przykład uzupełnić listę osób, które finalnie chcemy mieć na warsztatach.
Jeśli chodzi o konkretną tematykę warsztatów, to tutaj mamy dużo różnych opcji, tak? Możemy wystartować z warsztatem, który pozwoli nam trochę doprecyzować naszych odbiorców, tak? I mamy tutaj takie dwa zadania. Po pierwsze, to staramy się zrozumieć kryteria, według jakich możemy tych odbiorców pogrupować, a w drugim staramy się wyłapać różne grupy odbiorców naszej komunikacji ogólnie i starać się ustalić priorytety, które z tych grup będą głównymi odbiorcami, które będą drugorzędnymi, a które będą pobocznymi. Tak? I w tym pierwszym ćwiczeniu po prostu staramy się tych klientów w jakiś sposób pogrupować, tak? Według rozmiaru, czy to będą, nie wiem, duże, małe, średnie firmy, tak? Jak możemy te rozmiary inaczej ponazywać? Możemy patrzeć na sektory, możemy patrzeć na lokalizację, czy według lokalizacji, nie wiem, to będą województwa, tak? Czy jakiś inny podział, czy to będą krajowe, czy międzynarodowe, tak? I staram się po prostu wyłapać tutaj różne kryteria. Kolejne ćwiczenie pozwala nam ustalić priorytety naszych grup odbiorców komunikacji. I takie ćwiczenie robimy, gdy ci nasi odbiorcy komunikacji, czy te priorytety mogą nie być oczywiste. I tutaj podam wam przykład współpracy z holdingiem giełdowym z branży energii odnawialnej. No i jak to spółka giełdowa, w tym wypadku jako holding, on sam z siebie nie ma klientów, tak? On inwestuje w różne firmy, które pracują już bezpośrednio z klientami, tak? Więc no jedną z grup tych odbiorców tego klienta będą na przykład inwestorzy. Ale które z tych grup odbiorców będą priorytetowe, no to my musimy finalnie z klientem sobie ten temat przegadać. Także w pierwszej części tego ćwiczenia staramy się wypisać wszystkie grupy odbiorców komunikacji, które nam przychodzą do głowy. Ja często to robię sam za klienta, a potem staram się z nimi wspólnie doprecyzować, czy czegoś nam tutaj brakuje. I takie grupy podstawowe to mogą być obecni klienci, potencjalni klienci, nie wiem, pracownicy, tak, ale w wypadku na przykład firmy giełdowej to też mogą być banki, instytucje finansowe, tak, czy jakieś lokalne społeczności, czy właściciele. I w drugim etapie staramy się ustalić priorytety tych naszych głównych odbiorców, korzystając z takiej matrycy 3 na 3. Na osi poziomej mamy poziom zainteresowania i zaangażowania w relacje z organizacją, czyli im bardziej dana grupa odbiorców jest związana z organizacją i bardziej zaangażowana w relacje, tym jest bardziej po prawej stronie. Na osi pionowej mamy poziom wagi i wpływu wizerunku na relacje, czyli im bardziej ten nasz wizerunek wpływa na relacje, tym ta grupa powinna być wyżej. I w praktyce działa to tak, że te nasze główne grupy odbiorców są najczęściej właśnie w tym prawym górnym rogu, tak? Pod nich budujemy rdzeń komunikacji, tak? Dbamy o to, żeby właśnie się z nimi regularnie komunikować, aktywnie gdzieś tam angażujemy ich w relacje. Te drugorzędne grupy odbiorców, które są dla nas ważne, staramy się ich uwzględnić w komunikacji, a wszystkie pozostałe najczęściej są tymi pobocznymi grupami, no, na które nie musimy aż tak bardzo dbać, tak?
I w praktyce wygląda to tak, że te elementy z listy po lewej stronie po prostu staramy się wspólnie z klientem przenieść na prawą w odpowiednie miejsca, żeby sobie ustalić priorytety i finalnie z klientem te rzeczy przedyskutować. No tutaj w przypadku tego naszego holdingu okazało się, że naszą główną grupą odbiorców to właśnie i akcjonariusze obecni, ale też potencjalni, a wszystkie pozostałe grupy no będą drugorzędne. Kolejne zadanie, które chcemy zrealizować na warsztatach, polega na odkrywaniu atrybutów produktów i czy usług. I w zależności sprowadza się do tego, żebyśmy zrozumieli, jakie te produkty są, w czym są lepsze lub w czym są inne. Sam warsztat już wygląda w ten sposób, że każdy z uczestników dostaje jakby swój obszar w Miro. On jest najczęściej właśnie zakodowany jakimś konkretnym kolorem, przypisany do danego uczestnika, gdzie jest jego imię i nazwisko. On kieruje się w tą część, w część sekcji, ma tam swoją listę pytań, na które ma odpowiedzieć, ma miejsce, w którym sobie może zrobić notatki i wszyscy dostają tą samą ilość czasu, 10-15 minut, w zależności od ćwiczenia, czasem trochę więcej. Ja w trakcie obserwuję też, jak im idzie wykonywanie tych zadań, więc czasem im dorzucam jakieś minuty, tak? Więc jak oni skończą sobie notować, no to przechodzimy potem do takiej wspólnej analizy, tak? Więc staramy się tutaj przede wszystkim pogrupować te ich odpowiedzi na trzy kategorie, tak? Na atrybuty związane z produktami i usługami bezpośrednio, z procesem czy z podejściem do obsługi na przykład klienta i trzeci element z wartością dodaną. I w praktyce wygląda tak, że bierzemy sobie te odpowiedzi, które gdzieś tam sobie znaleźliśmy, przepisujemy sobie je wszystkie na pojedyncze karteczki, tak żeby na jednej karteczce była jedna odpowiedź czy jedna myśl i staramy się je grupować w jakieś motywy przewodnie, tak, żeby one gdzieś tam miały jakiś wspólny sens i potem staramy się te rzeczy, te grupy w jakiś sposób nazywać. Tak? I tutaj mamy przykład klienta z branży rolniczej, że jednym z tych motywów przewodnich czy atrybutów jest to, że firma ma ofertę na każdy etap produkcji i no też pod spodem mamy jakby karteczki, które mówią dokładnie o tym, co to znaczy. Tak? I to też jest ważne, żeby na tym etapie rozumieć dokładnie, co to znaczy. Tak? Jeśli gdzieś tam się pojawiła jakaś informacja, na przykład, że ktoś napisał, że mamy wysoką jakość produktów czy usług, to musimy dokładnie rozumieć, co to znaczy, tak? Że to nie możemy sobie zostawić takiej ogólnej informacji. No i idąc dalej, jakby przepisujemy sobie te wszystkie rzeczy, tak? Staramy się je grupować, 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 tak? No i powstaje nam taka duża baza atrybutów i to też warto o tym powiedzieć, że to są atrybuty z perspektywy czy z punktu widzenia organizacji, tak? Więc one jeszcze nie przeszły walidacji przez perspektywę naszego klienta, więc one mogą być mniej lub bardziej ważne z perspektywy naszego odbiorcy docelowego. Kolejny temat, który chcemy przepracować na warsztatach, jest związany bezpośrednio już z odbiorcami, tak? Chcemy poznać odbiorców, chcemy gdzieś tam odkryć też wartości, które im dostarczamy.
Więc mamy tutaj takie dwa zadania warsztatowe. Pierwsze polega na tym, żeby poznać odbiorców i zrozumieć ich trochę przez pryzmat ich potrzeb, koszmarów, przeszkód, bolączek i obiekcji. I to zadanie jakby działa tak jak wszystkie bardzo podobnie. Każdy dostaje tam swój czas, żeby sobie zrobić jakieś notatki, potem sobie te rzeczy przepisujemy. Staramy się pogrupować. No tutaj jako przykład dla klienta z branży rolniczej, tak, taką jedną z jego większych potrzeb jest to, żeby produkcja była wydajna, tak. Jego dużym koszmarem jest to, kiedy pojawia się zła pogoda albo są duże wahania cen. Jakąś tam bolączką mogą być właśnie niestabilność cen, a jego obiekcje zakupowe mogą być związane z tym, że cena danego produktu jest na przykład za wysoka. Kolejnym bardzo fajnym ćwiczeniem jest mapowanie atrybutów do wartości. Tak? W poprzednim ćwiczeniu wypisaliśmy sobie te wszystkie nasze atrybuty związane z produktami czy usługami, a teraz staramy się zrozumieć, jaką wartość one dostarczają naszym odbiorcom. Tak? Czyli jeśli mówimy klientowi, że mamy maszynę najwyższej jakości, ok, to co to znaczy dla naszego odbiorcy? I to zadanie polega na takim mapowaniu od dołu do góry, czyli staramy się zrozumieć, jeśli mamy na przykład te maszyny najwyższej jakości, no to jakie korzyści funkcjonalne będą z tego płynęły, jakie korzyści emocjonalne będą z tego płynęły, no i co z tego finalnie, tak? Jaką wartość finalnie będzie płynęła dla naszego odbiorcy, tak? Co my mu zwiększamy, co zmniejszamy, tak? Czy mu coś ograniczamy, czy eliminujemy, tak? Co jest taką wartością, która będzie policzalna, możemy ją udowodnić, będzie oparta o fakty. No i tu idąc dalej za naszym przykładem firmy rolniczej, mamy maszyny największej jakości, no i w praktyce to znaczy, że one są bardziej precyzyjne w działaniu, będą bardziej trwały, tak, będzie mniej reklamacji, one też będą pewnie bezpieczniejsze i wygodniejsze w życiu, no i finalnie to się też przekłada na brak poprawek w jakichś tam elementach związanych z uprawą. Jeśli chodzi o korzyści emocjonalne, no to taki zakup na przykład dobrego kombajnu czy dobrego traktora no będzie zwiększał poczucie własnej wartości u naszego odbiorcy, tak? To będzie też taki element trochę prestiżowy, będzie też budował jego wewnętrzną satysfakcję. No finalnie to się będzie przekładało na to, że będzie mniej awarii, tak? Czyli ograniczamy ilość awarii. Będzie dłuższa praca maszyny, tak? No finalnie to gdzieś tam się będzie też przekładało, wiadomo, na wyższe plony i wyższe zyski z uwagi na to, że ten sprzęt po prostu będzie lepiej działał. No i tak idąc dalej, rozkładamy sobie na czynniki pierwsze wszystkie atrybuty, które finalnie zdefiniowaliśmy. No i dzięki temu mamy potem całą mapę wartości, które jesteśmy w stanie komunikować. Czyli zamiast mówiąc, że mamy maszyny najwyższej jakości, możemy mówić, że nasze maszyny są mniej awaryjne. Na samym końcu robimy sobie taki warsztat podsumowujący, na który zapraszamy już przede wszystkim osoby decyzyjne. Podsumowujemy sobie te rzeczy, które się dowiedzieliśmy z różnych części organizacji na poprzednich warsztatach. Staramy się je zwalidować, że one są rzeczywiście poprawne. Staramy się wybrać priorytety, które z tych elementów rzeczywiście są najważniejsze. No i dla mnie taką sporą wartością tego warsztatu jest już takie zadanie bardziej miękkie, gdzie staramy się wydobyć wizję z organizacji, czyli zrozumieć, dlaczego firma na przykład istnieje poza celem stricte biznesowym. I każda firma rzeczywiście musi mieć jakiś taki głębszy cel, ale staram się też o to pytać, bo zauważyłem, że zdarzają się bardzo fajne odpowiedzi i jesteśmy w stanie gdzieś tam wykorzystać je do dalszej komunikacji. I tutaj dalej na przykładzie tego naszego klienta z branży rolniczej, przykład efektu warsztatu, dlaczego to robimy, właśnie już pogrupowane odpowiedzi, gdzie ten pierwszy element wpływania na rozwój jakości rolnictwa wykorzystaliśmy dalej do budowania w oparciu o to komunikację. Tam jest nawet taki fajny cytat, który gdzieś tam wykorzystaliśmy w komunikacji, że oni o sobie mówili, że jesteśmy firmą, która wprowadza rolnictwo na wyższy wymiar. Także podsumowując sobie tematykę warsztatową, przede wszystkim staramy się doprecyzować naszych odbiorców, staramy się odkryć atrybuty produktów i usług, potem wchodzimy trochę głębiej w odbiorców, żeby odkryć wartość z ich punktu widzenia i na końcu sobie to wszystko podsumowujemy. W zależności od tego, jak duża jest organizacja, jakie mamy potrzeby, takich warsztatów możemy sobie zrobić, nie wiem, 1, 2, 3 maksymalnie, żeby każdy z nich był na przykład, każdy z tych tematów był na oddzielnym warsztacie, ale czasem zdarza nam się łączyć to na przykład, nie wiem, w 1 czy w 2 dni warsztatowe, w których możemy sobie przerobić te wszystkie rzeczy naraz. Jeśli chodzi o skład warsztatów, to ja też staram się dbać o to, żeby mieć tam grupę, powiedzmy, nie wiem, 4 do 6 osób, to są takie optymalne składy. Zdarzało nam się też pracować na większych grupach, chyba maksymalnie to było około 14 osób, ale wtedy po prostu starałem się ich połączyć w grupy dwuosobowe, żeby dwie osoby pracowały po prostu razem. A już tak podsumowując cały ten etap łapania perspektywy organizacji biznesu, mamy tutaj 4 narzędzia, tak? Mamy warsztat kick-off, mamy przewodnik po produktach i usługach, mamy ankiety online wśród pracowników i mamy całą serię warsztatów, które pozwoli nam głębiej wejść w tą tematykę. To tyle w tym odcinku. W kolejnym wejdę już w perspektywę klienta i konsumenta, czyli zagadnienia bardziej badawcze, także gorąco zachęcam do słuchania kolejnego odcinka. Cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.